Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek z O M S I dwa i kontynuujemy trasę z poprzedniego odcinka, więc Lublin, e, linia numer pięćdziesiąt pięć, jesteśmy dokładnie mniej więcej, no w sumie w połowie trasy, tam dwie minutki w tą czy w tą, e, no i e, czekamy sobie na światłach, bo jakże byłoby inaczej, e, przełączamy się na kamerkę normalną, no i jedziemy, jedź gościu. Kurwa, nie ten przycisk. Tutaj wjeżdżamy do takiej bardziej, bym powiedział, starszej części miasta, według mnie to tak właśnie wygląda. E, tam była taka, wiecie, tam było dużo takich świateł, szerokie drogi, a tutaj się wbijamy do takiej, jeszcze tu będzie taki ryneczek w ogóle, także to już bez kitu. Czuć jakby, że to miasto takie tutaj, ta część taka starsza, o, widzicie, kamieniczki. Zobaczymy. Ciekawe, czy to faktycznie tak jest. Gdzieś tutaj byłem w Lublinie, przy uniwersyte-, uniwersytecie. Ehm, byłem, to było chyba jeszcze w gimnazjum? Chyba tak, na mm, pokazach z chemii, z tego co, no, no naprawdę takie langi, co jest? No takich frizów to jeszcze nigdy w życiu nie miałem, nie? Eee, właśnie pokazy były chemiczno-fizyczne, takie e, fajne doświadczenia z ciekłym azotem, e, e, jakieś takie reakcje nietypowe. E, dosyć, dosyć, dosyć mile to wspominam. Zresztą wszystko, co było jakby, znaczy może nie wszystko e, związane z chemią, to, to, to e, mm, lubiałem. E, natomiast e, nie lubiłem takich tematów na przykład związanych z jakimiś tam obliczeniami, typu nie wiem, nie lubiłem e, tematów związanych z obliczaniem stężenia e, kwasów, e, stężenia jakichś tam, wiecie, e, cząsteczek w związkach i tak dalej, bo to trzeba było liczyć te wszystkie te masy atomowe, e, procenty jakieś tam z tych w, w stężeniach, e, jakieś mole, czy tam masa molowa, kuźwa.
Następny przystanek Plac Wolności.
Jeszcze babka za bardzo mi nie potrafiła wytłumaczyć, co to jest ten mol, a ja nie potrafiłem tego zrozumieć, że to jest taka po prostu jed-, jednostka, no. Ona mi tam wyprowadzała na nawiasach kwadratowych, co to jest ten mol, coś tam przez coś, nie? A ja mówię, kurwa, no ja cię kobieto nie rozumiem, nie? No i chyba mi tak zostało do dzisiaj, ponieważ y, nigdy tego nie zrozumiałem. Ostatecznie chyba skończyłem z czwórką, bo się poprawiałem, a może nawet z piątką, bo się poprawiałem, nie wiem. Poprawiałem się albo z trzy na cztery, albo cztery na pięć, ale to było dawno temu i nic już pewnie z tego nie pamiętam. E, aczkolwiek na pewno, nie wiem, mam większe pojęcie o tym, o czym się uczyliśmy, niż na przykład osoba, która cały czas tej chemii leciała na dwójach, nie? W technikum, więc...
A z geografii z kolei napisałem sobie tak dla beki maturę z tego roku i tam siedemdziesiąt parę procent miałem, więc coś tam się niby pamięta, nie? Polskiego bym na bank nie zdał, bo teraz ta matura jest posrana z tego polskiego. Yy, matematyka, no też ciężko by było, gdybym zaczął stosować zasady, które, yy, których uczyłem się na przykład na studiach już. Hmm. Kurwa, co ja wcisnąłem? Teraz będzie problem z odpaleniem, nie? Może jednak nie. Co? Czemu zgasł? Aż wcisnę tutaj. Gaśnie mi. Czajcie to? Coś tu się... Co? Od kiedy autobusy potrafią odpalać na biegu? Dziwne rzeczy. Może Trollino potrafią, no nie wiem, no. Także Trollino mnie troluje już kolejny odcinek.
Przystanek Plac Litewski.
Dziwne rzeczy. A, kontynu-, kontynuując. Na studiach lub na matematyce rozszerzonej uczymy się o tym, że delta może wyjść ujemna i wtedy funkcja i tak ma swój wynik, tylko że w dziedzinie liczb e, urojonych. E, także nie jest tak, że e, tak jak to się uczymy w szkole średniej na matmie zwykłej, no, no za, zabiję tam grę dzisiaj, naprawdę. E, że o, że jak delta na, na minusie, to tam już kończymy w ogóle. On gaśnie. To kończymy już w ogóle działania. Nie, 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 nie. Liczymy dalej. Tylko że e, w inny sposób, tak? On gaśnie, wiecie co? On gaśnie i się odpala, kiedy kliknę znowu gaz. Nawet niektóre samochody mają tak, e, taki system, że w momencie na przykład, gdy stoimy na światłach, to one się wyłączają. Jak znowu wrzucimy bieg, to znowu one odpalają, także może Trollino też takie jest, ja nie wiem. Poszedł.
Następny przystanek Ogród Saski.
O, Ogród Saski. Tu mi się kojarzy, że tu gdzieś obok jest ten właśnie uniwersytet. Ogród Saski. No, gdzieś tak na mapie mi się wydaje, że to tutaj mniej więcej jest. Abym tą grę cię zabił, nie? Naprawdę. Gdyby ona była jakiś shape miała, nie? Jakiś kształt swój. No to naprawdę, buch i jest po gościu, nie? No. No taka prawda jest. No i teraz jeszcze, prawda, tą muzyczkę możecie. No bo oni cały czas grają, nie? W poprzednim odcinku grali, dzisiaj grają też. Oczywiście, no to jest nagrywane po sobie, ale no wiadomo, o co chodzi. Ogród Saski, no może być, no. No jedziecie batony, czy nie jedziecie, żeż kuźwa. Ruszacie się jak muchy w mazi. Ja nie mam czasu, bo odcinki się same nie nagrają. No naprawdę tu jest taki korek, serio? Zajebiście. Pytanie brzmi, gdzie jest przystanek? Ale zakorkowałem pięknie, ty! W ogóle nie powinienem tutaj wjeżdżać, nie? Bo nie można wjeżdżać na skrzyżowanie, jeżeli nie mam możliwości zjazdu z niego. A tu normalnie tam myk, myk się wbiłem, nie? Piękne rzeczy. No i, i znowu czekamy, no kurde. Gdyby tak przyjanuszować, to tutaj tam pewnie będą przyjaźni kierowcy i może mnie puszczą. Ale tak troszeczkę ich zblokuję. Nie gaś, kuźwa, pracuj tam, marnuj to paliwo. No puszczą mnie, no na pewno mnie puszczą. Tutaj będę tak powoli sobie podjeżdżać, o. To światło to gorsze niż w Alheim, nie? Strasznie długo. To ani nic nie jedzie w te, ani w te, no. Głupie światło, bez kitu. No widzicie.
Myślałem, że mnie puszcza, później jednak zwątpił chyba w to, ale no cóż. Ja nie mam dzisiaj czasu na zabawę taką jeszcze. Te frizy mnie irytują. Jeszcze jakby się na przykład okazało, że zaraz będę nagrywać X-Packa, nie? I by się okazało, że yy, na przykład crashe bym jakiś znowu miał, albo takie opóźnienia, jakie miałem w zeszłą, w, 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 w zeszłą sobotę, no to to już by się działo wtedy źle, nie? Już mi się plącze język, a jeszcze nawet w połowie nagrywania dzisiaj nie jestem, ale jaja. I nic nie, nic nie piłem. Raczej nic procentowego.
Następny przystanek Katolicki Uniwersytet Lubelski.
Tak troszeczkę przekraczam ten... O, takie, takie zjawisk nie lubię najbardziej, nie? Znaczy tych też nie. Ale takie, że nagle te samochody tak zjeżdżają. To to jest naprawdę tragiczne. Kto to to zaprogramował? W ogóle wiecie, że O M S I było stworzone przez dwie osoby i e, było stworzone jako projekt na studia? Nie, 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 nie wiem, czy jako praca inżynierska, czy tam magisterska, ale wiem, że był stworzony właśnie na jakiś projekt. Nieźle, nie? Nagle daje kierunki w lewo. No tu się chyba będzie działo, powiem wam. Zobaczymy, zobaczymy. Co oni robią? Misja jakieś robią. Pierdolce jedne. Kuźwa półmózgie lubelskie. Och. Batony jedne. Tu kuźwa w mózg się puknij. Ty też. Stanęły na tym, na pasach tam. Totalna wyjebka. Jeszcze jedźcie, no! Ty kuźwa, chamy ze wsi. Muszę sobie wody dolać.
O, ludzie chodzący na, nawet są X D. Dobrze, marnuj paliwo. Wcale nie musisz się wyłączać. No. U, tu, tu, tu i poszli. No bo po co jechać tym busem, no? Szeryfy. Dobra, nawet ten dziewięćdziesięciostopniowy zakręt mi się jakoś udało fajnie pokonać. I jest i cool. Myk. No i znowu się musiało wyłączyć oczywiście. Teraz na pewno tą muzyczkę Hopsasa do lasa yy, słyszycie. Ale to ja chyba zaraz śmigam na lewo. No, drzwi środkowe zblokowane. Jakiś baton pewnie tam stoi. Kto tam stoi? Nikt tam nie stoi. A wbijemy się. A co mam się nie wbić, nie? Jeszcze to troszeczkę przesadziłem z kątem.
Następny przystanek Poniatowskiego.
Po prostu no za dużo jazdy. Tak, pod rząd. Dobra. Gdzie te osiedle choiny są? O, szczałeczka, jak ja lubię szczałeczki. Dobra, tam. Następny kurwa debil. Ja tu nie mam czasu, się podjeżdża do linii, a nie czeka się. Poniatowskiego tam, kuźwa. O, patrz, teraz się będzie pchać tu jeszcze, no. Jeszcze mnie zablokuj tam, szeryfie w, go w golfie. Jedziemy dalej. Tu, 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 tu. Zobaczmy, gdzie my jesteśmy? Czy daleko do Choin? Czy blisko do Choin? O karwa kawunia, jeszcze co najmniej jest osiem przystanków. No nieźle. A tu mogę się troszkę rozpędzić.
Przystanek Kierunek.
Tu mogę się rozpędzić, bo mam i tak opóźnienie, więc spoko. Ale coś tam nadrobiłem. A przy okazji co nieco tutaj dałem czadu. Dobra, lecimy dalej. Im mniej samochód mnie wyprzedzi, tym lepiej. O, to chyba ten szeryf był. Mógłby zapamiętać rejestrację. Orfeusz. Nie, Orfeusz to był, teraz będzie. A nie, już dopiero teraz. No nieźle.
Orfeusz.
Policaj! Policaj, ein, zwei, policaj. Chyba tak szło. Co się odjebało w ogóle, ty? Spojrzałem się na kamerkę w chwilę, a, on, a oni nagle zaczną skręcać. Naprawdę, ktokolwiek kładł spliny tego ruchu, to nie, po prostu nie szanuję takich nagłych skrętów, no. Serio, tra- tragedia jakaś. Znam osobę, która by przejechała. I wcale nie mam jej tego za złe, bo dzięki temu czasami potrafimy zdążyć na busa, na którego, na którego nie mam prawa zdążyć. No, także teraz na lewo. W ogóle tu jakieś bloczki fajne, osiedle, to już może faktycznie blisko trzeba. Orfeusz. Orfeusz raz, no i no, jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, no pięć przystanków z Orfeuszem jeszcze. No nieźle. Piczy mi się kończy. Zaraz trzeba, tam w szafie mam zgrzewkę chyba nawet jeszcze nie otwartą. No, będzie trzeba przejść po tym odcinku. O, później nawet sobie całkiem pokaźnie złapałem. Którego już mm, nie sądzę, żebym nadrobił. No, nie, nie, nie będzie chyba już takiej sposobności. Jeszcze jak tamten mnie złapią światła, nie? To się wkurzę. Chodź, jak poszedł tym manikiem. To manik jest w ogóle? Chyba tak. Chyba jakiś star.
Tu się wyciągnąłem. Blokując co nieco pas, ale no. Tak mi przykro. No, jeszcze policaj za mną, to tam nie ma się czym stresować. No właśnie, dawno się drzwiami nie bawiliśmy. Co? Aha, bo tu są drzwi, a tu mam wejście. No nie, to jest w ogóle izolowana ta. Zajebiste. Orfeusz to był jakiś luj z mitologii. Nie wiem, czy nie greckiej przypadkiem. No całkiem prawdopodobne. Zresztą przecież jak on gasi ten, ten silnik, tak? To na tym też marnuje swój cenny czas, no. Już dwie i pół minuty opóźnienia. Ja cię pierdykam. Dramat tu się rozgrywa. Ale no mapka ładna, nie powiecie, że nie.
Przystanek Żelazowej.
Bo ładna jest. Ładnie wykonana, tutaj mamy po prostu no, z dbałością o szczegóły, no. Gościu, pierwszeństwo masz, jedź. No ja już dwóch i pół minuty chyba nigdy na odcinku nie miałem. Prawda, tak to to. Co najwyżej wstecz, ale no. Nigdy nie miałem tak, że teraz na minusie jestem. I te grajki naprawdę będą tak grać teraz do ósmej śmierci? Ale jaja. Trasa już tak długo trwa, że zaraz będę musiał
Harnasie.
ten, klimatyzację włączyć w autobusie. Co? Harnasie? Harnasie nigdy nie piłem. Zawsze jakoś wolałem te takie droższe piwerka. Chociaż dużo osób na przykład kupuje perłę. Eksport czy tam import, nie wiem. E, I sobie chwalą. A to jakoś tak do drogi nie należy, tam dwa, dwa coś, dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści.
Przepraszam, napiłem się raz. Yy, piwo Tatra to było, tak. Jezu, nigdy w życiu. Nie no, taki smak to jego się nie zapomina, nie? Tylko że w takim negatywnym znaczeniu. Serio. Tragedia na kółkach. Nigdy więcej. To była... To był najgorszy wydatek w życiu ever. Serio. A harnasie z, ciu, z ciupaską to jeszcze nigdy, nigdy nie próbowałem. Szymanowskiego. O, nie ma zapowiedzi. Nie, naprawdę. Frizy na tej mapie mnie przerażają mnie. Naprawdę. Ciekawe, czy jest jakiś przycisk, żeby wyłączać, wyłączyć to automatyczne yy, wyłączanie silnika. Powątpiewam. Bo Trollino to nie jest autorstwa głównej modyfikacji, tylko to jest chyba tego, co stworzył Lublin, tak mi się wydaje.
Następny przystanek Karkonoska.
Czy jakieś tam, wie, wiecie, osoby, która jakoś tak z, z tym projektem była związana. Oj, po tą górkę teraz ruszyć na ze zgaszonego silnika, to będzie ciężkie. No, no nie, no, nie, nie było nawet tak źle. Nawet ten elektryk go troszeczkę rozpędził. Właśnie, bo w sumie najwięcej paliwa czerpane jest w momencie ruszania. Czyli jeżeli włączymy wtedy napęd elektryczny,
Osiedle Choiny. Koniec trasy.
to może faktycznie yy, dzięki temu yy, będzie to spalanie jakoś takie fajniejsze, lepsze i w ogóle. Tyle w temacie jest. I patrzcie, okej, a, a nie za późno. Takie rzeczy to ja lubię. Dobrze, także w tym odcinku to byłoby na tyle. Ja sobie to jeszcze zrobię screena takiego, o, ale to dopiero za chwileczkę. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny odcineczek. E, z jakiej mapki jeszcze nie wiem, jeszcze, jeszcze na trzy tygodnie na, e, zaś jeszcze nie zaplanowałem. Zobaczymy. E, na razie do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!